Projekty szkolne robi się po to, żeby uczniom było w szkole dobrze, ponieważ tradycyjna szkoła jest monotonna, to wdziera się taka rutyna, a kiedy coś się dzieje innego, jest zapał, jest chęć, oni mają możliwość pokazania się z zupełnie innej strony. Myślę, że to jest przyszłość edukacji.
Jest to możliwość zdobycia doświadczenia, możliwość zmierzenia się z pomysłami, zrealizowania pomysłów, których w głowach nauczycieli i uczniów na pewno nie brakuje.
Warto brać udział w konkursie Projektanci Edukacji, ponieważ przede wszystkim wzmacnia to uczniów i daje im wiarę we własne siły. Po drugie, jest to dodatkowe wsparcie finansowe, które dostajemy i dzięki temu możemy zrealizować projekt, który uczniowie sami wymyślą i spełniają tak naprawdę swoje marzenia, ponieważ robią to, co, co cieszy ich, co chcą robić i co lubią robić.
Jest to niesamowita przygoda. Daje możliwość wejścia w bliższe relacje z uczniami, takie oparte na rzeczywiście wymianie myśli, wymianie poglądów i wspólnym działaniu. I polecam jak najbardziej ten konkurs.
Żeby przystąpić do konkursu Projektanci Edukacji trzynastej edycji, wystarczy wypełnić naprawdę, uwierzcie mi, bardzo prosty formularz. I chcę jeszcze podkreślić, co jest naprawdę bardzo ważne, że rozliczenie finansowe projektu jest dziecinnie proste.
Jako wieloletni uczestnik konkursu Projektanci Edukacji zapraszam wszystkich nauczycieli w Polsce do udziału w trzynastej edycji, która rozpocznie się w październiku bieżącego roku.